No i witam, kolejny odcinek, tym razem trochę tam garażowo, a jak widać trochę rupieci różnych leży, ale dzisiaj tak trochę kilka uwag dotyczące spawarek tych inwentorowych, MMA czy jakie to tam, jakiś tam wynalazek, jak widać. Musiałem kupić nową, bo stara się niestety zepsuła, ale się raczej zepsuła dlatego, że jest kilka mankamentów w tych pierdolnikach. No, tamta się prawdopodobnie zepsuła, bo oberwały się tutaj kable na tym, bo to jest tak gówniano zrobione, że z tej strony nie wiedziałem, że tu jest tak skręcane. Jest tam po prostu te kable tutaj pracują. No i się w końcu tam druty przerwą od tego kabla i jak przejdziesz za duży, no, za duży, no tam nie wiem, amperaż czy jaki, wywali po prostu elektronikę. To samo z tej strony tutaj. Ja już to trochę poprawiałem. Zrobiłem tak, że te kable tutaj nie latały. To tak samo z drugiej strony. Powciskałem takie gumy. Tam jeszcze ścisnąłem kabel, żeby to tam się nie rozkraczało. No, jeszcze to będę musiał z tej strony poprawić. Jakąś najlepiej obejmę tutaj ścisnąć metalową i tyle. Tak samo z tej strony. Wszystko się rozłazi. A ogólnie to małe takie można praktycznie do kieszeni włożyć. Aby tylko spawało tam. Człowiek tylko amatorsko tego używa. No ale takie uwagi są. W tamtej to tak samo się tutaj działo. Jak warto. Jak sobie ktoś tam kupi jakąś tą spawareczkę, to warto od razu to rozebrać i poprawić. Dobra, to chyba na tyle, także takich parę uwag. Tam ogólnie spawa jakieś tam elektrody, nie wiem, może do trójki da radę pospawać. Dobra, uciekam do kolejnego odcinka.